Dobra, kurwa gruby, chciałem ci szybciej opowiedzieć, ale musiałem wklepać w tłumacza, co ty tam se plenisz. Nie wiem, czy to przez autotuna taki chujowy głos, czy czegoś się po prostu naćpałeś. Dobra, jedziemy z kurwą.
Majestic Records.
Suko, wjeżdżam tu na bicie, bawisz się mym worem. Jesteś wyrzutkiem Trójmiasta, pruszczańskim nowotworem. Wbijam z kopyta, robię co swoje, a ty naćpany masz paranoję. Yo, usunąłeś piosenkę, przepraszam. Przepraszać to będziesz, jak kurwa pozamiatam. Towar strzykawka, to jest twoja działka, nie potrafisz nagrać disu ani spoko kawałka. Kiedyś będzie czas wziąć się do roboty, odstaw to ścierwo, bo zrobią się kłopoty. Pytam się, co w swoim życiu osiągniesz, zaćpasz się albo za siano obciągniesz. Siejesz kurwo ferment, sam jesteś brudasem, cwelem, który wali mewe jebane dopalacze. Zapomniałeś z łysą użyć kondona, bo pod żółtym mostem ojebałeś glona. Zrobiłeś łysej dzieciaka, ciekawe kto w tym związku przyjmuje rolę siusiaka. Niszczymy kurwa. Gruby, glony z kamieni zjada. Od dzisiaj masz pseudo kurwa glonojada. Ty i łysa to dwa nierozłączne ptaszki. Idź z Biedronki, zapierdol trzy flaszki. Wchodzę na YouTube, widzę usunąłeś diss. Wczoraj na mieście ktoś mówi, że chcesz mnie kurwo bić. Zapraszam, będę wytrwale czekał na ciebie. Jak chcesz, to w pół minuty śliski cię rozjebie. Glonojad czy pan Makłowicz, na obiad masz glony, które sobie sam wyłowisz. Dobra, dobra, nie bawię się już w odbijanie piłeczki, dostajesz przydomek glonojada i jebanej cipeczki. Gruby to pedofil, zruchał czternastkę, a teraz znalazł sobie łysą dziewiętnastkę. Jo.